Ale panie Piotrze, pan zrobił dobrą pracę, bo tam się ruszyły na, na te
Na miejsce!
Sporo dziewczynek
I wystartowała seria siódma. Na torze pierwszym Arlandas i Odeska, na torze drugim Piotr Suwara, na torze trzecim Włodzimierz Przytulski, na torze czwartym Tomasz Rybicki, na torze piątym Krzysztof Tarasek, na torze szóstym Krzysztof Pawłowski, na torze siódmym Maciej Kuras i na torze ósmym Błażej Wachowski.
Fajnie, fajnie. Ale ja już, ja już wiem, że mi chłopcy odpadają. Zostaje mi jeden chłopiec, ale już jak się dowiedział, że zostanie sam, to już płacze, że nie chce. Właśnie z czwartym. Także chłopców wszystkich sześciu chyba pożegnam.
Myślę, że panowie przygotowali się już do dekoracji.
Istnieje szansa, że jeden zostanie, bo to wtedy może dwóch.
Rozpoczynamy dekorację na dwieście metrów stylem zmiennym mężczyzn. Kategoria dwadzieścia dwadzieścia cztery lata.
E, piłka nożna, a generalnie brak sukcesu chłopaków.
Pierwsze miejsce Tomasz Parys, drugie miejsce Piotr Zaręba, trzecie miejsce Szymon Kruczyk.
Z drugiej strony, no jak może być sukces, jak przychodzą na dwa, trzy razy w tygodniu? Średnio mają tak sześćdziesiąt pięć obecności, to ma najlepszy chłopak.
I kategoria wiekowa dwadzieścia pięć dwadzieścia dziewięć lat. Pierwsze miejsce.